Już nagrywa? Ej!
Hej!
Ale fajnie!
Trochę nieapetycznie wygląda, więc wam tego widoku umilę. Ale jest dobra, o fuj.
Dobra, przedstawię się. Jak coś, to nie upuszczę, spokojnie. Jestem tu z kulą. To się pani nazywa Bila. I mam tu moją kulę. Ej, ale fajne. Ja zawsze chciałam być youtuberką. I Zuzia spełniła moje marzenie. Kochani, jeśli chcecie wejść na mój kanał, to nie będziecie, bo nie mam kanału, ale pokażę wam, jak strzelam. Strzelam, no. Nie wiem, czy widać, bo nie chcę się obkręcać tego. Okej? Dobra, moja reakcja. Jeszcze raz. Okej. Muszę tak zrobić, żeby było mi łatwiej. Kochani, kochani, spokojnie. Ja sobie poradzę. Patrzcie, moja kula. Ugh. O! Ale gówno. Nie, ja nagrywam. Czekaj, Zuzia, czekaj! Zuzia, czekaj, Zuzia! Zuzia! Dobra, Zuzia mogę nagrać. Lecimy! Uuu! O, co jest?
Ładnie, ładnie. Teraz sobie Zuzę to.
Ej!
Jeszcze raz to.
No!
Muszę się przyzwyczaić do bycia influencerem.
Ja trzymam! Ja trzymam! Jo! Kochani!
Let's go.
Let's go, left foot, right foot, okay, pop star, Dua Lipa with the baby.
Uważaj, bo jak się walnę. Dobra.
Ej! Jeszcze raz! To była pomyłka!
Jezu. Teraz dasz radę. 10 od razu. O Jezu. Dobra, to się wytnie. To się wytnie.
Mam nadzieję. Okej, okej. Oni są poszli, więc... Ulala! Ale loser? <laughs>
Znają, że wleciało.
Mega dupa.
Ej!
Się nie mówi.
No właśnie. To jest ona. Ona. Ona.
Ona wstawić do
Dobra.
Chyba Zuzia się zawstydziła. Ona. Ona!
Dobra, wiecie, co teraz robię? Z rozpędu.
Dawaj!
Ej, no nie, ale i tak.
Ej, ale dobrze ci idzie.
Dawaj, dawaj. A, sorry.
3, 4. <laughs> No to ci nieźle wyszło. Ej, czekaj, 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 mam pomysł, pomysł. Zrobię taką przebitkę, że weź tak turlaj tą. I tak będę. Czekaj. 3, 4. Okej.
Jesteśmy właśnie po kręglach.
Wyszliśmy z kręgli, kochani.
Idziemy teraz na shopping. Shopping.
Shopping time!
Ja.
Shopping, kochani, tak samo jak w Wiedniu.
<laughs> Uciekamy od nich. Dobra. Beauty shot, żebym miała piękną...
4,50.
Ej! Żebym miała piękną, piękną twarz. Shot, beauty shot, ale to jest na przykład kolagen rybi. To mnie obrzydza.
O fuj.
No. Ale piękno, piękno, za piękno się płaci, to chciałam powiedzieć.
4,50. Wartość piękna 4,50.
Nieźle. Mega drogo. Do widzenia.
Dobry.
Ja bym teraz chciała iść do DM. Tam już byliśmy. W ogóle nawet git jest ta sukcesja, patrzcie, <laughs> boję się wam pokazać.
Dobra, uwaga.
Ale tam są te wszystkie rzeczy.
Nagraj to.
Maja, nagraj to.
Hopa lupa. No poczekajcie.
Szaj.
Czekajcie, nie, ja dam radę.
Maja, ty nagrywasz.
Okej. Boję się, że będzie śmierdziało rybą.
Daj, Maja, to. Mi to w twarz wbijasz.
Na co nagrywa i patrzy się w dół.
Ej. Ej, nie
Dobra,
Pokaż.
pachnie rybą.
fajne to.
Pokaż.
Pachnie takim, mam wrażenie,
Zapach.
O kurde.
takim winem, mam wrażenie.
Tak.
Ej, w sumie nie wiem, czym to pachnie.
Okej.
Dobra.
Aż mi się przypomniała wycieczka, jak każdy chciał kupić z Wiednia grzańca.
Ej.
Nie jest niedobre. Chcesz?
No.
Ty też, Zuzia, chcesz?
Nie, o, takim trochę syropem pod koniec zajeżdża na gardło.
Boję się.
Ole. Jak takie tabletki na gardło w sumie.
Tak. Mega
Za piękno się płaci. Ale mi smakuje.
No dobre jest.
Ej, czyli w sumie wszystkie mamy jakieś rzeczy z tego shota.
Ej, o.
Czyli wszystkie jakby za 4,50 skorzystały 4 osoby.
No. O, ej.
Action, idziemy do Action, kochani, przebitka.
Słuchajcie, ale ja poczuję kosz.
Dobra, zapamiętam. Ale ładne rzeczy to są, zobacz.
Piękne.
Wooden wall shelf.
Przebitki. Okej.
Oh my god.
Okay. Co ty kupujesz? Ty będziesz rysowała?
Oh my god. Nie.
To A.
Na prezent.
No to jest na prezent, to takie.
Aha, okej. <laughs> Aha, okej. Taki piórnik w drugiej klasie liceum. O matko.
mega cool.
<laughs> Dobrze, dziewczyny, pokażcie, co kupujecie na vlogu. Scalp Oil Rozmaryn.
I róż.
Perfect Cream Blush Stick.
Ja.
Taki o.
Tutaj, kochani, pierwszy.
Perfect Highlighter Stick.
Tak, wszystko.
Perfectly, jak to się nazywa?
O Jezu.
Tam bo coś napisane z tyłu.
Dobra, no. I to.
Cichutko. I sketchbook.
Dokładnie, to wszystko.
Sketchbook, yeah.
Ej, serio, bo ja chcę jakąś taką kartkę kupić. Nie, nudno.
I da się potem obejrzeć te filmiki?
Zajebiste. A wszystkie tak śpiewają?
No.
Pokaż.
Kupuję to.
To ja.
Ej, to są takie.
Dobra, przyjmuję tego vloga, bo Natalia się nagadała. A ja szukam sobie czegoś dobrego do domu. Może coś fit? Nie wiem. Ale czekam, bo ja bym bardzo chciała pójść do tego DM. I mega mnie kusi tutaj, żeby... Boże, jak to tak dużo ludzi. Żeby kupić bronzer w taki jak... <laughs>
Tak.
Tak, to ja odejdę.
Co jest? Dostałam kartkę na urodziny.
Pochwal się, co zrobiłaś.
Ale to nie ja!
No kazałaś wejść do 15, którą nigdzie nie dojedziemy.
Ale...
No, na hojne dojechałybyśmy, a ty nie.
Na hojny byśmy dojechały, ale ogólnie to...
No ale przecież to nie jest to.
Ale chodzi o to, że tamta szesnastka, ja powiedziałam, że to jest wcześniejsza, bo mi się tak wydawało, a to nie była wcześniejsza.
Widzisz, ja mówiłam, że biec nie biegłyśmy.
No bo nas auto walnęło.
Nie, ty powiedziałaś, że nie będziesz biegła.
No bo co będziesz się...
Ty powiedziałaś, że nie będziesz biegła.
Już.
Włączyłam nagrywanie właśnie.
Cześć, kochani.
Powiem tak. Jestem załamana.
Czym?
Dziewczyny w ogóle nie potrafią orientować się w terenie.
Ej, stop!
Dosłownie ty, która...
Gdyby nie ja, to byśmy nie wsiadły do tej szesnastki i też byśmy z niej nie wyszły, więc...
Gdyby nie ty, to byśmy wsiadły do tamtej...
Nie!